Nigdy nie wyrzucaj papierka po maśle do śmieci. Są one bezcenne i mają genialne zastosowanie w kuchni. Masło pakowane jest w specjalny foliowany papier. Ten materiał, z którego są wykonane, ma ukryte zastosowanie. Wyrzucanie go do śmieci to wielki błąd. Zamiast tego podczas wykładania masła do maselniczki zachowaj go. Złóż go w kostkę, tak żeby jego brudna od masła strona była złożona do środka. Następnie włóż je do lodówki. W mojej lodówce jest ich kilka. Mam je zawsze pod ręką, bo przydają się podczas pieczenia. Gdy muszę przygotować foremkę do pieczenia ciasta, wystarczy, że wyjmę jeden taki papierek z lodówki i zacznę nacierać nim wnętrze formy. To najszybszy i najłatwiejszy sposób na przygotowanie blaszki. Możesz równomiernie rozprowadzić cienką warstwę masła. Ręce są czyste, a warstwa masła idealnie cienka. Zamiast wyrzucać je do śmieci, można ułatwić pieczenie. Znałeś ten trik?